No witajcie kochani na moim kanale w tym krótkim materiale, oczywiście z tej strony Garandos. Słuchajcie, Epic to zrobiło. Zmienili styl edytowania na prostszy. Zobaczcie, wcześniej musieliśmy edytować w ten sposób. Trzeba było nacisnąć klawisz edycji, potem wybrać odpowiedni kafelek na ściance, gdzie chcemy edytować. I w ten sposób to się odbywało. Aktualnie to wygląda teraz troszkę inaczej. Można powiedzieć, że edycja jest o wiele szybsza niż Wam się wydaje. Dla osób, które o tym nie wiedzą, jest ten cały materiał, tak więc zobaczcie, jak to wygląda aktualnie teraz. Po włączeniu opcji prostego edytowania pojawi się Wam na środku taki kwadracik. Wystarczy, że przejdziemy na przykład na lewy róg ścianki i pokaże się nam, co będzie edytowane. Czyli będzie edytowany lewy róg ścianki. Na tym kwadraciku jest pokazane. Potem możemy to odedytować na całą ścianę, przechodząc tutaj na krawędź. I możemy sobie na przykład edytować górę. Macie pokazane, ten kwadracik się zmienia. No, tak jak powiedziałem, pokazane są kształty, gdzie, co, jak jest edytowane. Tak więc teraz edycja jest naprawdę bardzo OP. Jeśli ktoś to ogarnie sobie na kreatywnym, to będzie moim zdaniem mistrzem budowania. Chyba że jest jakiś delay, który będzie trochę przeszkadzał w tej edycji. Zobaczcie, ja bez problemu robię double edita, gdzie ja nie gram z budowaniem w ogóle. Teraz edycji <laughs> nie trzeba się uczyć tak naprawdę. Teraz pokażę Wam w opcjach, gdzie to się ustawia. Wchodzicie w ustawienia, przechodzicie w zakładkę budowanie, przełączacie na prostą edycję włączoną, górę i dół. I już macie to gotowe. Tak więc możecie przejść teraz sobie na kreatywny i się tym pobawić. Tak więc myślę, że materiał Wam się przydał. Nie zapominajcie o zostawieniu łapki, udostępnianiu oraz subskrybowaniu. I słyszymy się jak zawsze na codziennych live'ach. Trzymajcie się, na razie.